Suplementacja. Potrzebna czy niepotrzebna? Sprzeczne opinie. Uważam i wielu ludzi, którzy są mocno w temacie, że bez suplementacji w chwili obecnej nie można być zdrowym. Do pewnego czasu można jechać na młodości i adrenalinie, ale długo się tak nie pociągnie. Żywność współczesna jest tak przetworzona, że jest prawie bezwartościowa. To, co było ponad 30 lat temu, prawie 40, czasy Gierka się skończyły. Krówka już nie chodzi po łące, tylko siedzi w bunkrze betonowym. To samo z kurką, która siedzi z daleka od słońca. Tam nie ma witamin. Witamin rozpuszczalnych w tłuszczach jest 10 razy mniej. Czy wyobrażacie sobie teraz zjeść 10 schabowych? Albo 10 razy tyle owoców, które kiedyś nam wystarczały? Nie da rady. Byście byli tak potężni, że byłoby was łatwiej przeskoczyć niż obejść. Więc bez suplementacji nie da rady być zdrowym. Ale to nie jest prosta sprawa. Można czasem sobie zrobić krzywdę. Więc żeby zrobić to prawidłowo, zapraszamy do obejrzenia naszego odcinka. Zaczynamy suplementację. Od czego zaczyna dzień pan Hubert Czerniak? Od wypicia szklanki wody plazmowanej. Jest to taka strukturyzowana woda, która zawiera w sobie atom tlenu, dobrze przyswajalny, przechodzący przez kanały akwaporyny, kanały wodne. I to jest pierwsze, co robimy po wstaniu. Na początku, jak się wchodzimy w to, trzeba to codziennie, ale później wystarczy przez miesiąc na kwartał. Czyli jeden pojemnik 5-litrowy przez miesiąc, szklanka rano, 2 miesiące przerwy i znowu. To jest numer 1, a więc czyszczenie. Woda jako podstawowy składnik budowy naszego ciała, a jeśli chodzi o mózg, to nawet 90, ponad 90%. Mózg jest bardziej nawodniony niż winogrono. A więc nasza pamięć to jest woda. To jest dipol, który decyduje o tym, kim jesteśmy, jacy jesteśmy. Następna rzecz Po 15-20 minutach to jod. Jak przyjmujemy jod? Kiedyś przyjmowało się to we wszystkich substancjach spożywczych. Do lat 80. mieliśmy jod w pieczywie, ale w 80. latach ktoś zaczął tworzyć antyjodowe procedury i zaczęto wprowadzać brom. Te wszystkie szlachetne bułeczki, mięciutkie, to są związki bromu. Jodu nie ma. Wyobraźcie sobie, że ilość jodu, która była kiedyś, była tak duża, że mimo że środki antykoncepcyjne, jedna tabletka zawierała więcej estradiolu niż obecnie całe opakowanie, to ilość nowotworów piersi była wielokrotnie mniejsza niż występuje teraz. Jod jest substancją pierwszą, która stoi na straży środowisko zewnętrzne my. Jod siedzi w błonach śluzowych, a więc jak oddychacie i spotykacie się z jakimś wirusem, to jod jest pierwszym killerem, zabójcą bakterii i wirusów. Jest najmniej aktywny z tej grupy. Wszystkie inne od góry, fluor, chlor, brom, są bardzo toksyczne. Więc należy wyprzeć to ze wszystkich środków spożywczych z naszego otoczenia. Preparaty jodu, które stosuje Big Pharma obecnie, to 100-200 mikrogramów. A więc my pokażemy Wam, jak to stosować. Następna niezbędna rzecz do utrzymania zdrowia. Uważam, sam to stosuję, organizm sam będzie Wam wołał, daj mi tego. To DMSO. Na początku wydawało się, że jest to obrzydliwe. Tak, w smaku nie jest fajne. Możecie mieć nawet zapach taki średnio przyjemny. Chodzi o emisję zapachu przez skórę. DMSO jest przez wrogów nazywane odpadem przy produkcji papieru, ale ci wrogowie jakoś w glicerynowym roztworze 10% DMSO przewożą narządy do transplantacji. Czyli jest to środowisko najbardziej optymalne, żeby narząd pozbawiony ukrwienia mógł przetrwać. No i schładza się to do odpowiedniej temperatury i się wiezie. Gdzieś tam, gdzie człowiek potrzebuje serca, wątroby, nerki, przeszczep płuc. Natomiast ja mówię, że jest to dusza roślin. To jest substancja, która zwiększa przepływ w kanałach wodnych. Ułatwia przenikanie tlenu przez błony, stwardniałe błony komórkowe, które stały się już odporne na dostęp tlenu. Bowiem proces zapalny, przewlekły proces zapalny to jest chroniczne niedotlenienie. To jest zakwaszenie. Według teorii Warburga, gość dostał Nobla.
To właśnie jest przyczyna, czynnik spustowy powstawania komórek nowotworowych. DMSO rozpuszczamy zwykle łyżkę stołową lub dwie łyżki stołowe na szklankę wody. Ale nie musicie tego brać systematycznie. Organizm wam powie, daj mi tego. Zobaczycie. Można go zacząć przyjmować doustnie jakieś pół godziny po płynie Lugola. Co robimy dalej? Po DMSO przerwa 30-minutowa. Czyli możemy pójść się wykąpać, przygotować sobie śniadanie do pracy, bowiem jak wejdziecie w odpowiednie diety, to zobaczycie, że pierwszy posiłek jecie około 12-14 godziny. Rano się nie chce jeść. Po kąpieli, po goleniu się, ubieramy się, siadamy do stołu. Co jemy? Propolis. I bierzecie 3 te małe łyżeczki propolisu do szklanki, jedną małą łyżeczkę miodu i rozpuszczacie to. Taka żółta substancja. Uważajcie, nie zabrudźcie blatu, stołu ani ubrania, bo propolis jest ciężko odeprać. Nie odpierzecie go, właściwie będzie zaplamione. Możecie spożywać to raz dziennie, dwa razy dziennie. Przy chorobach zapalnych, infekcjach nawet 3, 4, 5 razy dziennie. To was nie zabije, natomiast wzmocni. I teraz jemy tłuste śniadanko. I tutaj podajemy wszystkie witaminki rozpuszczalne w tłuszczach. A, D, E i K2. Ciągły błąd ludzi, którzy nie rozumieją, że K1 to nie jest K2. Witamina K1 to jest filochinon, odpowiedzialna za krzepnięcie. Natomiast witamina K2, jeśli chodzi o krzepnięcie, ma śladowe, znikome znaczenie. Natomiast jest to witaminka, która uaktywnia produkty, które są tworzone dzięki obecności witaminy A i witaminy D3. Karboksyluje, uaktywnia właśnie osteokalcynę i białko dla macierzy. W jakich ilościach? Osobiście stwierdziłem i popieram to, co mówił dr Cedric Garland, że minimalny poziom, przy którym będziemy funkcjonować przyzwoicie, to około 60-70 nanogramów na mililitr witaminy 25-OHD3. Jeżeli ktoś jest zdrowy, wystarczy poziom między 60 a 150.
Jeżeli jest to okres lata lub pełni zimy, pięknej zimy, mroźnej, słonecznej, to to wystarczy. Natomiast jeżeli jesteśmy w okresie wiosna-jesień, kiedy infekcje, paragrypy, grypy i inne takie, co teraz wam próbują wcisnąć, że to jest śmiertelnie niebezpieczna choroba. Tak, ona jest niebezpieczna, jak ktoś ma niski poziom witamin A, D i K2, o czym naukowcy z Holandii i z Wielkiej Brytanii donosili wielokrotnie. Nawet nasi kardiolodzy z Łodzi stwierdzili, że ciężki przebieg tej choroby i zgony właśnie przy brakach tych witamin. Natomiast moi podopieczni, którym poprawiam stan zdrowia, przywracam im zdrowie, bo to właściwie to nie ja przywracam zdrowie, to wasz organizm, ten homeostat, to on was leczy. Człowiek, który jest lekarzem, naturopatą, może temu homeostatowi dostarczyć tylko grabi, cegiełek do wykonywania swoich zadań. To natura sanat, medicus curat morbos. To natura was uzdrawia, czyli wasz organizm. A więc musimy wrócić do podstaw. To, co przysięga Hipokratesa mówiła, primum non nocere, pierwsze nie zaszkodzić. Więc nasze procedury nie powinny wam szkodzić. Broń Boże. A żaden eksperyment medyczny na was nie powinien być wykonywany. Tylko w pierwszej kolejności powinniśmy podnosić waszą odporność, czyli cała profilaktyka. A profilaktyka to witaminy, minerały, zdrowe odżywianie, wietrzenie pokoju, ruch fizyczny, czysta woda. To jest to, o czym uczono nas, a o czym zapomina się obecnie. Witamina K2 nawet może być stosowana w dużo większych dawkach niż ogólnie się mówi. W podręcznikach farmakologii tego nie ma. Natomiast zobaczcie, są reklamy. To zaraz, to co oni reklamują? Coś, czego nie ma? Coś, o czym nawet nie wiedzą aptekarze? A naturopaci wiedzą. Ludzie, którzy zajmują się medycyną naturalną i się leczą, poprawiają swoje zdrowie, sami przyjmują i wiedzą, że K2 to jest całkiem co innego. K2 MK4 to produkują ssaki, a więc w mleku ssaków jest K2MK4. A witamina K2MK7 to jest ta, która z kiszonek. To bakterie produkują witaminę K2MK7. Witamina K2 stosowana była w badaniach amerykańskich w dawce 45 mg. To była witamina K2MK4. Czyli jakbyśmy przeliczyli na MK7, to by było niecałe, troszkę ponad 11 mg. Czyli 11 tysięcy mikrogramów.
I to była dawka nietoksyczna. Także witaminę K2 możemy dodatkowo suplementować oprócz witaminy A, D, E i K2, MK7, którą mamy na przykład w preparacie Heliovit. Ile go stosować? No to sami musicie sobie zbadać poziom witaminy 25-HD3 i przyjmować tyle, żeby uzyskać odpowiednie poziomy tej witaminy we krwi. Zapraszam do doświadczeń ze swoim ciałem, bowiem dawki D3, które oficjalnie są zalecane, są śmiesznymi dawkami. W porównaniu do tego, co zalecał podręcznik profesora Kostowskiego, 10 tysięcy jednostek na kilogram wagi ciała. Nullius in verba. Nie wierzcie na słowo. Sprawdźcie sami. Minerały. Magnez, cynk, selen. Najlepiej jest oddzielnie przyjmować cynk z selenem. Dlaczego? Ponieważ są wchłaniane tym samym kanałem. Ale przyroda nie robi tak, że jedne roślinki mają cynk, a drugie selen. I jedne jemy rano, drugie wieczorem. Organizm musi sobie sam poradzić. Tym bardziej, że my nie mamy czasu. Idziecie do pracy, bierzecie dawkę, o drugiej często zapominacie. A już o trzykrotnym przyjmowaniu w ciągu dnia to ja już zapomniałem, żeby ktoś był w stanie to wykonać. Więc najczęściej przyjmujemy to rano, a organizm musi sobie jakoś z tym poradzić. Magnez z cynkiem, mamy świetny preparat. Rozpuszczacie w ciepłej wodzie, bo inaczej może się zrobić klucha. Do tego dodajecie witaminę C, najlepiej z bioflawonoidami. Do tego możecie dorzucić witaminę B1 jako niezbędną witaminę dla całego metabolizmu węglowodanów. Mózg, metabolizm tłuszczu i tworzenie osłonki mielinowej. To cały zestaw witamin B. Do tego można dorzucić witaminę B kompleks. Najlepiej w proszku, wymieszać to wszystko. Witaminy B mają to do siebie, że są troszkę gorzkawe. Jak mówiłem, flawonoidy są bardzo ważne. I to jest element wspomagający działanie wszystkich witamin. Do tego można dorzucić jeszcze witaminę B3, PP, niacyna, kwas nikotynowy. To jest ta witamina, która powoduje ten flash, efekt zaczerwienienia przez poszerzenie tętniczek przednarządowych. Nie lubimy tego, ale występuje przede wszystkim wtedy, gdy brakuje tej witaminy w organizmie. Gdy się nasycicie, To już nawet biorąc łyżeczkę tej witaminy nie poczujecie flasza. A możecie wyglądać jak upiór, jak człowiek wyjęty z ukropu, poparzony od stóp do głów. Ale wiecie, jak mózg po tym fajnie pracuje? To jest tak jakby na turbinie tlenowej, bo to jest dodatkowe doładowanie tlenem. Nie tylko mózgu, wszystkich tkanek. A więc tlen, walka z zapaleniem, z niedotlenieniem, walka, ułatwienie naszemu homeostatowi walki z zapaleniem, z nowotworem i z innymi schorzeniami. To nie my wygrywamy z nowotworem, to nasz homeostat wygrywa z tym nowotworem, jeżeli nie jest za późno. Bowiem nie należy się obrażać na chemioradioterapię czy wycięcie. Czasem jest to konieczne, szczególnie wtedy, gdy masa guza przejdzie masę krytyczną. To wtedy nie jesteśmy w stanie przy rozbiciu tych komórek wyrzucić produktów rozpadu, bo wtedy następuje totalne zakwaszenie, ludzie się fatalnie czują, wymiotują i wtedy mówią, że czują, że już tego nie przeżyją. Nerki nie są w stanie tego wyrzucić, więc trzeba pić bardzo dużo wody, wodorowęglany, które są nieodzowne do odkwaszenia organizmu. Wodorowęglany przyjmowane na pusty żołądek wieczorem przede wszystkim, bo rano, w południe, jak cokolwiek jecie, to nie możecie odkwasić żołądka. Żeby zakwasić, możecie przyjmować różne preparaty zakwaszające, jak ocet winny, jabłkowy, carska wódka, czyli zakwas bołotowa, czyli kwasy solny, siarkowy, czy są preparaty betainy, gotowe preparaty kwasu solnego, które połykacie w kapsułce. To pomaga Wam strawić białko. Białko to osłonka wielu bakterii. Jak macie odpowiednie pH w żołądku 1,2, to i wchłaniacie odpowiednio witaminę B12, żelazo, zabijacie bakterie, nie grozi Wam dysbioza. Helikobakter nie ma szansy na wejście. Dlaczego? Bo on się rozwija dopiero od pH 4 i w górę w żołądku. A więc nie odkwaszać żołądka, tylko zakwasić. Leki odkwaszające są potrzebne w tym jednym przypadku na 1000 czy 100 tysięcy, kiedy występuje prawdziwa nadkwasota żołądka. I wtedy mamy refluks z prawdziwej nadkwasoty. Ale kto bada teraz pH żołądka? Pobiorą wam wycinek, usuną polipy, wszystko zrobią, nawet zbadają test heliko. Ale nie zbadają wam pH, no bo po co?
No i czas na bombę minerałową. Ultra mikroelementy. Mumio. Krew skał. Lekarstwo królów. Różnie to nazywano. Może to być shilajit z Himalajów lub mumio od naszych sąsiadów za wschodniej granicy. Putin nawet uznał mumio za dobro narodowe i nie pozwala tego eksportować. Czyli jeżeli macie to mumio, to wbrew zaleceniom władz wschodu, ale dla naszego zdrowia. Ponad 70 minerałów. Taka jak smoła podgrzana, brunatna breja, którą nabieracie szpatułką szklaną, rozpuszczacie w wodzie. Możecie to rozpuścić razem z innymi preparatami. To nasze mumio możecie łączyć nawet z krzemem, ze złotem koloidowym czy monojonowym, wodą srebrną, monojonową czy koloidową oraz z preparatem boru, szczypta. Bor to jest taki pierwiastek, który wwozi jak taczka do naszego organizmu inne minerały, szczególnie jak macie problemy ze stawami. Zwyrodnienie RZS, choroba Bechterewa, tam należy używać boru. Kiedy przyjmujemy to mumio? Między posiłkami. Gdzieś tam w ciągu dnia. Wystarczy raz dziennie. Nie musicie 2-3 razy dziennie. Razem z tymi pierwiastkami innymi. Mówią, maksymalna moc srebra to 20 ppm. Można 200 ppm srebra i 20 ppm złota. O to się nie bójcie, a szczególnie jeżeli macie choroby takie zapalne wywołane przez formy L-bakterii, a więc colitis ulcerosa, Leśniewskiego Crohna, RZS, bowiem taka metoda doktora Walentina Barskiego polegała właśnie na tym, że wszczepialiśmy złotą elektrodę w ucho, srebrną gdzieś w kość, gdzie były formy przetrwalnikowe i podłączało się prąd. I właśnie to złoto i srebro, które przechodziło przez nasz organizm, zabijało te formy przetrwalnikowe, formy L. Kiedyś było leczenie RZS-u złotem w zastrzykach. Mówiło się, że och, to jest strasznie toksyczna terapia. Tak, była toksyczna. Bowiem w tej chwili wiemy, że należy to stosować w dużo mniejszych dawkach. To, co się kiedyś dawało jednorazowo, teraz dajemy w ciągu tygodnia taką dawkę. Ale 50% RZS-ów przy użyciu złota było wyleczalnych, wyleczalnych, nie podleczalnych, że się troszkę objawy zmniejszyły, a choroba się toczyła. Zmniejszały się przeciwciała anty-CCP i RF w RZS-ie. No i wisienka na torcie. Oleje CBD, CBG Full Spectrum. Oleje działające przez układ EKAN. Endo, czyli wewnętrznych, kanabinoidów, czyli preparatów konopnych. Receptory CB1, CB2. Wewnętrznym ligandem jest anandamid i 2-arachidonynoglicerol. Natomiast zewnętrznym ligandem są właśnie te preparaty, o których mówimy, konopne, wyciągi. To działa na receptor NMDA. I tu nam pomaga w wielu nadmiernych pobudzeniach ośrodkowego układu nerwowego. Dlatego dzieci autystyczne możemy wyhamować. Dlatego wszelkiego rodzaju psychozy, tiki nerwowe. Ten układ to jest taki układ wewnętrznego homeostatu. To jest największy układ receptorowy w organizmie człowieka. Nie wiem, dlaczego się nie uczymy o tym na Akademii Medycznej. Pan minister zdrowia Radziwiłł mówił, że nie wiadomo, czy to działa, a w tym czasie minister zdrowia Izraela wykonał już 60 szkoleń dla wszystkich lekarzy w Izraelu. Ten układ wpływa na stan psychiki, apetyt, stan skóry, pracę mózgu, pracę układu immunologicznego, pracę przewodu pokarmowego. Jak przyjmujemy preparaty olei CBD, CBG? Najlepiej na palec, w śluzówkę między wyrostek zębodołowy a skórę policzka. Chodzi o co? Żeby nie przechodził przez wątrobę, bo wtedy 60% jest od razu zmetabolizowane. Natomiast z jamy ustnej, czy jeżeli podamy w czopkach, czyli ta 1/3 dolna odbytnicy, tam krew pomija żyłę wrotną, a wchodzi do żyły głównej dolnej. I mamy wprowadzenie CBD, CBG full spectrum na obwód, a więc dochodzą bezpośrednio do komórek układu immunologicznego. Tam są głównie receptory CB2. Najważniejsze, od czego zaczynamy, to odbudowa flory jelitowej. Zwykle po jednorazowym przyjęciu antybiotyków odbudowa trwa pół roku. Przy ciężkich chorobach musimy przez rok się suplementować. Najlepiej kolostrum. Kolostrum kozie, ale liofilizowane. Jest 3 razy efektywniejsze, no ale też 3 razy droższe. Ale przy dużej ilości substancji, które musicie przyjąć, trzeba ograniczać, więc liofilizowane.
Może to być preparat z kolostrum krowiego lub kolostrum końskiego, jak Equamil. Bakterie, które stosujemy przy chemio- i radioterapii, to są jedyne, które przeżywają, a więc Narimax, bakterie Narine, czyli armeńska zabroniona bakteria. Do tego możecie stosować różne naturalne wspomagacze flory jelitowej, a więc kiszonki, ogórki kiszone, kapusta kiszona, buraki kiszone i wszystkie preparaty z ogródka. Cokolwiek będziecie mieli, warzywa, możecie je zakisić. Nie tylko na occie, ale kiszone. Jogurt, zsiadłe mleko, zakwas buraczany, serwatka. Jak widzicie, prawie wszystkie te preparaty można łączyć. To, co można z posiłkiem, można łączyć. Witaminy z grupy B można łączyć w czasie jedzenia. Jak chcecie, możecie na pusty żołądek. Natomiast to, co na pusty żołądek, to na pusty. Jedyne, czego nie możecie łączyć, to preparatu jodu, płynu Lugola razem z witaminą C. Zresztą, jak zobaczycie, jeżeli się pochlapiecie siebie, ubranie płynem Lugola, coś, co wydawało się, że jest nie do wyczyszczenia, weźcie troszkę witaminy C na wodę i popkropcie tym. Znika zabarwienie. Robi się od razu białe, wodniste, przezroczyste. A więc dlatego nie należy łączyć witaminy C z płynem Lugola. Żeby łatwiej Wam było spożywać te wszystkie preparaty, żeby nie było to tak olbrzymie objętościowo, firma Slavito wyprodukowała dla Was preparaty. To są nasze produkty. Za stronę merytoryczną skład odpowiadałem ja osobiście. Po wielu latach doświadczenia stwierdziłem, że jest potrzebne coś takiego na rynku. Niby wszystkiego jest dużo, pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Za te preparaty ja gwarantuję za jakość i za skuteczność. Zapraszam do zapoznania się jeszcze raz, sobie posłuchajcie, żebyście nie zadawali często prostych pytań, których są tysiące. Po to jest ten odcinek. Subskrybujemy, łapka w górę i przekazujemy.
Chciałbym przeprosić Państwa za to, że nie jesteśmy w stanie wszystkim pomóc. Odcinek był nagrany po to, żebyście sami mogli sobie pomóc, zanim dostaniecie się do jakiegoś naturopaty, człowieka od medycyny naturalnej, który jest w stanie pomóc waszemu organizmowi, żeby przywrócił wam zdrowie. Mam 5000 nieodebranych maili, masę jeszcze większą SMS-ów. To jest fizyczną niemożliwością. Jeszcze raz przepraszam i zapraszam do naszych filmów, gdzie możecie zapoznać się z prostym sposobem, jak sobie pomóc. Odcinki są nagrywane dla Was. Do zobaczenia.